Przedstawiam Wam, bo może nie znacie, Nintendo Switch D S I X L. Tak to dokładnie wygląda. Myślę, że pewnie ciężki temat do kupienia w jakichś rozsądnych pieniądzach, bo czy trzy D S-y, dwa D S-y ceny wywaliły w kosmos. Jest to konsola mojego widza. Pozdrawiam Greya. Sam zaczął naprawę wstępnie, ale niestety konsola nie ładowała. No nie chciała ładować. Spójrzcie teraz. Ładowarka podłączona do sieci, bateria w środku, akurat klapki tylnej nie otrzymałem. Ładuję baterię. Spójrzcie, konsolka się ładnie włącza. Dostałem do tego grę do testów. Jakieś tam Pokemony. No, zobaczymy, czy wszystko już się wzbudza. Cyk. Naprawa była średnio trudna. E, układ ładowania był jeszcze do wymiany. Patrzcie, o. Tyk. Układ ładowania plus do tego dwa bezpieczniki. Bezpieczniki użyłem inne niż fabryczne, o takich samych wartościach, bo były dostępne w innych konsolach, na przykład w Nintendo Switch są takie same. Życzę Wam miłego dnia.